Echokardiografia. Inne nazwy dla badania to badanie echo, badanie U S G serca, ultrasonokardiografia, czyli badanie U K G. To badanie diagnostyczne wykorzystujące wiązkę fal ultradźwiękowych. Umożliwia to badanie ocenę budowy i funkcji serca, ewentualne zaburzenia kurczliwości lewej, prawej komory serca, ocenę morfologii i przepływów przez zastawki serca oraz ocenę dużych naczyń wychodzących z serca, czyli między innymi aortę, pień płucny czy żyły główne. Przed rozpoczęciem badania pacjent jest poproszony o rozebranie się od pasa w górę. Biżuteria, telefon komórkowy, to wszystko nie przeszkadza w celu wykonania badania. Następnie pacjent kładzie się na lewym boku, z lewą ręką zgiętą w łokciu podłożoną pod głowę, druga ręka prawa wzdłuż ciała. Pełne badanie echokardiograficzne obejmuje cztery projekcje, w tym jest to projekcja przymostkowa, projekcja koniuszkowa oraz projekcje wykonywane już na wznak, czyli projekcja podmostkowa i nadmostkowa. Wskazania do badania echokardiograficznego to między innymi badanie kontrolne w przypadku już znanych wcześniej chorób serca. Dlatego bardzo ważne jest przynoszenie ze sobą poprzednich wyników badań, głównie badań echokardiograficznych. Do innych wskazań do wykonania badania echo należą między innymi nieprawidłowy wynik badania E K G, badań laboratoryjnych czy nieprawidłowości w badaniu podmiotowym, przedmiotowym, nadciśnienie tętnicze lub też wywiad rodzinny, między innymi kardiomiopatii lub nagłych zgonów sercowych w rodzinie. Badanie głównie jest zlecane przez lekarza prowadzącego, natomiast niepotrzebne jest skierowanie w celu wykonania badania. Przeciwwskazania. Tak naprawdę jedynie brak zgody pacjenta, nie ma innych przeciwwskazań do wykonywania tego badania. Jak się do badania przygotować? Jedyne nasze zalecenie to ubrać się w wygodny strój umożliwiający rozebranie się od pasa w górę. Żadne inne wsk- zalecenia nie są wymagane.